Wita, witam, witam wszystkich graczy.
Bić i go próbowałem skikować, ale się nie da.
Y, tu mamy Followka, bałwan. My tak samo wyglądają w prawdziwym życiu jak tutaj. Powiedz, na, powiedz nam, bo ty się uczysz, nie?
A wiesz, że nacisk.
Nie, nie uczę się, jestem kurde znany.
Czego, czego ty się kurwa nauczyłeś teraz?
Czego się nauczyłem, że B M K nie ma kierunkowskazów i się rozwala na drzewach, he?
Ta. Yo, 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 yo!
No widzisz, kurwa, miało być bez
<laughs> Miało być bez cringe'u.
<laughs> Siema widzowie. Witamy was na nowej edycji Arivi. To jest kolejny sezon, kolejne odcinki na YouTubie i jak zwykle niezmienny skład, tylko tutaj z dodatkowym naszym kompanem, z panem e, Podłoga Wroną. Przywitaj się tu ładnie, ładnie.
Witam.
Ubrał dzisiaj garniaka, żeby rozdawać bany. No i oczywiście ten z kebabem, co zawsze tu udaje takiego mądrego followek.
Tak, a to ja ci powiem, jaki ty jesteś mądry. Masz B M W i kierunkowskazy.
Dobrze. No i mamy ten podstawowy skład i oczywiście chcieliśmy wam... E...
User joined your channel.
Nie no kurwa, idź stąd!
Ale bo odcinek nagrywać, przepraszam.
No. No i my przypominamy wam o tym, żeby komentować, lajkować, subskrybować, bo oczywiście trzy komentarze, które zostaną wybiera-, wybrane z tych komentarzy pod tym odcinkiem, dostaną rangę V I P na nasz serwer, na całą edycję. Coś chcecie dodać jeszcze, czy już nic więcej?
No, że możemy się podobać do jakichś osób w sumie.
Aha, no tak, możemy wam pokazać, jak, y, tutaj y, gracze sobie zaczynają edycję. Mam nadzieję, że nikogo tutaj nie spalimy kryjówki ani z takich rzeczy. No i chyba Followek jako pierwszy wybierze kogoś do tepnięcia się.
Ja bym się tepnął do kogoś z topki rankingu, bo oni tak spoceni na tym starcie w sumie zawsze są.
No to co, tepamy do Happy, okej.
Chodźcie do tego Happy. No widzisz, klepie się tutaj z mieczykiem żelaznym. Ogólnie taka informacja, tak mamy na starcie przez godzinę bez enchantów sety, w sensie nie da się enchantować setów ani mieczów, tylko, tylko kilofy.
M- mówisz to, mówisz to teraz tak, jakby to było ważne, a przecież ten odcinek będzie i tak jutro.
A no w sumie ta.
No, widzicie.
<laughs>
Kurwa, bije mnie.
<laughs>
No to mniejsza.
Tutaj widać.
Ale mówię tak, żeby widzowie wiedzieli, wiedzieli, że czemu nikt nie ma enchantów.
Znaczy, no to wiesz, no to, to jak ktoś gra, to wie, o co chodzi, tak?
O, tutaj drewno zbiera.
A to jakieś, jakiś primate tutaj trójka ludzi. Czy...
Wiesz, gdzie będzie dym? Będzie za spawnem, za sektorem na sto procent.
Ta? Tepnąłeś się tam?
Czekaj, zaraz, zaraz tam będę.
Dobra, to jak coś znajdziesz, to się tepnę do ciebie. A ja tutaj polatam i zobaczę, co się tutaj dzieje. To co my jak standardowo, pamiętajcie, żeby, jak przy, znaczy pamiętajcie, przypominam po prostu o tym, że fajnie jakby się pokomentowali, bo ten V I P-ki to jednak, wiecie, taki fajny dodatek do gry. To sam może powiedzieć Followek, jak to jest. Followek, jakaś opinia?
No proste, że tak.
No proste, że tak. No wiadomo. A w ogóle te biomy takie ładne się zrobiły, co? A tu chyba coś się zepsuło.
Nie wiem, nie ma nikogo, kto się bije.
O, dobra, ja mam jakichś dwóch żelaków w pełnym secie.
Dobra.
Latają obok sektora.
O, tutaj chyba będzie... No to teammates są.
O, tutaj... No tu już sety mają.
No. Duże żelaki całe.
Zostałem gdzieś tepnięty.
No jest siedemnaście minut po
A.
O, tutaj...
starcie, nie?
O, tutaj kolega ginie.
Ty pan w ogóle ze zwipem.
No i to jest prestiżowy gracz, tak?
No.
Dokładnie. Widzi was? Tak macha w naszą stronę.
Nie, przecież każdy ma wanisza.
Aha, no.
O, tu jeszcze jeden się dołączył.
No tutaj widzę tutaj tak zwana gejuwa. Chyba tak na to teraz mówi.
Mm, gejowa to ty tam masz kolegami. Um, Steve'ek.
Dobra.
<laughs> No to dla przykładu mamy taką ekipę, która tu już sobie powoli startuje z itemami.
To już diamentowe kilofy.
Tu Pudzian, patrzcie, taki napakowany, że ja bym się bał do niego podchodzić. Co masz, co masz, co ty masz? Czy oni mają?
To ja mam.
Nie, to oni mają, no pa, ki-, kifole żelazne są tu już secik cały żelazny, diamentowy już nawet jest e, kill off. Kurde, szacun. A, miałem tekstury zepsute, dobra, to ja nie widzę tego. Ale co, może poszukamy jakiegoś większego, może jakąś masówkę znajdziemy.
No, tylko jakie na przykład są gildie?
No nie, znasz jakichś liderów?
No, znaczy nie znam liderów.
A patrz, ale patrz, patrz, patrz. Bo tutaj się kopią, a obok kopią się tamci.
Oj, tepnijcie się do mnie, tutaj jest dużo więcej osób.
O kurczę.
Chyba, to chyba hule są.
O, tutaj mamy ekipę większą już.
No.
A lawa stoi w miejscu.
Backside, on chyba w hulach był.
A, dobra.
Znaczy pewnie ich będzie więcej, dopiero jest parę minut po starcie, nie? Także oni się na pewno zbierają.
Tu same S V P, zobaczcie.
No.
Na pre-, no prestiżowo, prestiżowo.
Ładnie. Niech sobie kopią ładnie. Tutaj już widzę zenchantowane kilofy.
Ty, ale serio tu każdy ma S V P-a?
Nie, to chyba widziałem jedną osobę bez ręki, chyba tylko.
Nie, to no ta, tylko tutaj ten jakiś cu, cupi, no, ja, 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 ja.
Jakiś, jakiś wyrzutek.
Nie potrafię tego nikogo tego wypowiedzieć. Ale patrz, co chwilę ktoś się zabija, tu jest kurka wodna, też bym pograł tak jako Steve'ek sobie.
No, fajna sprawa.
Ja bym pogadał z Bartkiem na temat zamku adminów. Widzowie, byście chcieli taki zamek adminów? Bo na przykład Fal-, Faleok by na pewno...
O, do, tutaj
Ja bym chciał, nie wiem jak wy.
Żaba też już edycję widzę na grubo, na grubo zaczynają.
Gdzie jesteś?
Możecie się na mnie tepnąć, no.
O kurde, no to też dużo ludzi. I też tu prawie każdy jest Vivała. Tutaj już awk, na awku kopane jest.
O, znalazłem jakiegoś biednego Sebiksa.
O, tu też jest taki jeden wyrzutek bez rangi.
<laughs> czterysta cztery podłoga Sebix sobie kopię przed siebie.
Gdzie coś robisz? Tak, T P Falołek.
Znalazłem pana Sebę. Pana Sebiksa.
O kurde, ale Steve'ek.
<laughs> Kopię sobie przed siebie, ciekawe gdzie się dokopie.
Alex.
Czy on na awku kopie?
No zobaczmy, czy dokopie się gdzieś? Nie, raczej nie.
<laughs> Dokopie się do lawy.
czterysta cztery seba.
Jak będzie dalej kopać, to dokopie się do lawy.
Ale on nie kopie na awku.
No, ale wiesz.
Ale wiem.
No.
Ale wiem, ja wiem o co chodzi, to wiadomo.
Start edycji jak start edycji, nie ma co tak wiesz. O, tu kolejny jakaś trzy osoby są tutaj obok sektora sobie kopią, w sumie mądrze.
Aha. Właśnie wracając do tych odcinków, e, mamy w planach nagranie kilku właśnie takich odcinków z liderami gildii. Wiecie, typowe oprowadzanie, opowiadanie o w gildii, jak w ogóle jak wam się gra, jak edycja i tak dalej. Więc jeżeli są osoby chętne na taki odcinek, to zapraszam do komentowania. Ja wam zostawię komentarz wyróżniony, gdzie będziecie mogli napisać swojego Discorda albo jakiś kontakt do was, żebyśmy mogli się z wami e, skomunikować i nagrać taki właśnie fajny daily vlog, daily vlog w sumie. No taki po prostu filmik gildijny. Więc zapraszamy serdecznie do komentarzy.
User joined your channel.
Boom.